Witajcie kochani, jest ze mną dzisiaj Natalia, na której pokażę Wam, jak wykonać makijaż typowo upiększający, ponieważ czasami zdarza się tak, że nieświadomie popełniacie pewne błędy makijażowe, które mogą Wam nie dodawać uroku, tylko go delikatnie ujmować. Więc bardzo się cieszę, Natalia, że zgodziłaś się zaprezentować te małe niedoskonałości na sobie, ale nie obawiajcie się, później wyprowadzimy to jako piękny makijaż wieczorowy. Poniżej kilka podstawowych błędów makijażowych, z którymi spotykam się najczęściej. Za nisko nałożony róż do policzków doda nam powagi i zmęczenia. Nierówno pomalowane brwi, które dodają nam powagi i dodają nam lat. Opadająca kreska na górnej powiece to bardzo częsty efekt, który podkreśla opadający właśnie kształt oka. Niejednolity podkład to ten element makijażu, który dodaje nam powagi i sprawia, że zamiast wyglądać świeżo, wyglądamy na przemęczone. Zbyt wyraźna linia konturówki to trend, który przewija się od momentu, kiedy Instagram stał się tak popularny. Zdaję sobie sprawę z tego, że każda z nas chce mieć piękne i wyraziste usta, natomiast jeżeli kolor konturówki będzie zbyt ciemny, stworzymy efekt karykaturalnych i przerysowanych ust. Na całą twarz Natalii za pomocą gąbeczki nakładam fluid rozświetlający. Całą środkową część twarzy, a nie tylko dolinę łez, rozświetlam za pomocą delikatnego korektora o dobrym kryciu. Centralną część twarzy i obszar pod okiem fiksuję za pomocą pudru kompaktowego z filtrem 50. Brwi podkreślam wodoodporną pomadą do brwi w kolorze włosków Natalii. Pamiętaj, aby wyczesać brwi szczoteczką, aby osiągnąć możliwie jak najbardziej naturalny efekt. Czas na cienie do powiek. Ja rozpoczynam makijaż od dolnej powieki, ponieważ w ten sposób jest mi o wiele łatwiej wymodelować oko. Wyciągam tą dolną kreskę do zewnątrz i widzę jakby w tym momencie, gdzie kończy się dolna powieka i jest to dla mnie granica, do której mogę zejść z cieniem z górnej powieki. Zewnętrzny kącik oka podkreślam ciemniejszym cieniem, żeby makijaż miał bardziej wieczorowy charakter. Linię rzęs zagęszczam za pomocą brązowej, długotrwałej konturówki do oczu. Jeżeli zależy Wam na bardziej naturalnym efekcie, zrezygnujcie z czerni na rzecz brązu. Centralną część powieki rozjaśnij za pomocą mieniącego się cienia. Wewnętrzną część powieki rozjaśniam za pomocą jasnego cienia z paletki brązującej. Tą samą brązową kredkę, którą zagęszczałyśmy linię rzęs, wykorzystuję do podkreślenia linii wodnej oka. Czas na rzęsy. Użyję maskary wydłużająco-pogrubiającej i dokleję kilka kępek, aby jeszcze bardziej podnieść kącik oka. Klej, który może być delikatnie dostrzegalny w nagraniu, to tylko chwilowy efekt, ponieważ on się neutralizuje i za chwilę nic nie będzie widoczne.
Twarz Natalii wymodeluję za pomocą palety do konturowania twarzy. Róż do policzków nakładam na centralną część kości policzkowej i pamiętajcie, aby ułatwić sobie ten etap, uśmiechnijcie się do siebie w lustrze i nałóżcie kosmetyk na tą najbardziej wystającą część policzka. Rozświetlacz, którego użyłam, ma bardzo naturalne wykończenie i nadaje się zarówno na dzień, jak i na wieczór. Jeżeli chcecie powiększyć usta, nałóżcie go delikatnie na łuk kupidyna. Wykończeniem makijażu jest nałożenie pomadki. Kolor, który wybrałam dla Natalii, ma bardzo naturalną beżową poświatę, więc możecie używać go zarówno na dzień, jak i na wieczór. I właśnie za pomocą tego, że nałożyłyśmy wcześniej ten rozświetlacz na łuk kupidyna, powiększymy usta. Jest to o wiele bardziej naturalny efekt niż nałożenie zbyt ciemnej konturówki. Dziewczyny, tutorial ukazujący, jakich błędów w makijażu unikać, mamy zakończony. Natalia, bardzo Ci dziękuję, że się zgodziłaś.
Nie ma za co.
To była naprawdę ogromna przyjemność. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie uzyskać efekt idealnego makijażu, unikajcie nieroztartej kredki, źle nałożonego różu na policzkach, zbyt mocnego konturu ust oraz podkładu, który nie przykryje Waszych niedoskonałości skóry. Mamy nadzieję, że nasze produkty Bell HYPOAllergenic pozwolą Wam w wykreowaniu tego wymarzonego make-upu.